Byś miał samochód, parkował go codziennie, kurwa, i wstajesz rano i ma jakieś rysy, kurwa, wiesz, o co chodzi, nie? Albo nie, to też absurdalne by było. Jak wam to, kurwa, teraz mam pustkę trochę w głowie, kurwa, do czego wam to porównać? No nawet mogłoby tak być, no. Że masz chujowego sąsiada, kurwa, i on coś tam ciągle ci, kurwa, coś odpierdala, wiesz, o co chodzi. Coś tam ci, kurwa, napluł na szybę, kurwa, zarysował ci auto, wiesz, o co chodzi. I ty wiesz, że to on, kurwa, i mu mówisz, kurwa, człowieku, weź się ogarnij, kurwa. Bo ci wyjebie w ryj. Wiesz, o co chodzi. I on tam, kurwa, chodził dalej, coś tam ci, kurwa, wiesz, ciągle jakieś kłody, coś tam donosił na ciebie, że jakaś była impreza na przykład, że to, że tamto. Znowu, kurwa, że miałeś porysowane auto, kurwa, i w końcu poszedłeś do niego i mu wyjebałeś w ryj, kurwa. No i, kurwa, ostatecznie, kurwa, no wyjebałeś mu w ryj. No ty go napadłeś, można powiedzieć, wiesz, o co chodzi. I on idzie, kurwa, do sądu i za pobicie, kurwa. No i rzeczywiście sąd stwierdza, no kurwa, spuściłeś mu w pierdol, nie? Ale nikt już nie pyta o powód, kurwa. Wiesz, o co chodzi. Bo jest fakt, no wyjebałeś, pobiłeś skurwysyna. Ale drugą kwestią, której nikt nie porusza, jaki był tego, kurwa, powód. Wiesz, o co chodzi. To jest tak samo, jak jest w polskim prawie, że ty nie możesz wpierdolić osobie, która weszła ci do domu, na przykład złodziejowi. Jeżeli go zabijesz, to idziesz siedzieć, wiesz, o co chodzi. No i śpisz w nocy, kurwa, i słyszysz na dole ktoś tam, kurwa, wiesz, no szaber jakiś jest, nie? Coś tam, otwierają się szuflady, nie szuflady, kurwa, zabijasz typa. No chciałeś go, kurwa, obezwładnić, no niestety go zajebałeś. Idziesz siedzieć, kurwa. Wiesz, o co chodzi. No i jesteś rzekomo mordercą, kurwa, no bo odebrałeś komuś życie, wiesz, o co chodzi. Ale jakiś powód, kurwa, tego był, rozumiecie, kurwa? Czy nie możecie tego, kurwa, pojąć? Do chuja pana. Nawet papież przyznał, nie? Ja tu nie wspieram Rosji, żebyście mnie, kurwa, nie szukali i na 3 lata nie posadzili, wy, kurwa, pojeby. Tymi waszymi popierdolonymi ustawami, kurwa. Ja chcę tylko tego pierdolonego pokoju. I wstrzymania, kurwa, wysyłania broni, kurwa, i tym samym rozbrajania Polski, kurwa. To jest chyba, kurwa, logiczne, czy nie? Wyjebaliśmy 200, kurwa, czołgów. Czyli jesteśmy ubożsi, kurwa, rozbrojeni o 200 ponad czołgów, kurwa, tak czy nie? No chyba, kurwa, tak. Czy ktoś nam, kurwa, coś da za darmo? Nie.